Kurczę, jak Ciebie słucham, to y, widzę, że to budowanie tej marki y, osobistej w internecie to jest, kurde, ciężka harówa, nie?
Mhm.
To nie jest tak, że ja sobie przyjdę i powiem, o, od dzisiaj sobie działam i mogę jakoś nieregularnie od czasu do czasu coś tam sobie wrzucić. Rozumiem, że trzeba ustalić regularność, tak, działania, trzeba ustalić jakąś strategię działania i się tego trzymać, tak?
Mhm. Tak. Właśnie jak wspomniałeś o tym, że o tych różnicach w spojrzeniu na media społecznościowe wśród lekarzy, o tym, że część osób nie akceptuje formy, którą inni prezentują, to mógłbym porównać tą sytuację, która jest właśnie w grupie osób zajmujących się zdrowiem, lekarzy, lekarek, do, do, do takich lat, powiedzmy dwa tysiące, nie wiem, dziesięć, dwa tysiące osiemnaście, gdzie polscy przedsiębiorcy, prezesi spółek, osoby zajmujące się biznesem też musiały przejść z kontaktu z mediami tradycyjnymi do komunikowania przecież czasami o wielomilionowych projektach inwestycyjnych, o rozwoju swoich firm, o organizacji, często również spółek Skarbu Państwa w mediach społecznościowych. Więc tego się można i no można się nauczyć, nawet powiedziałbym, co trzeba się nauczyć, bo teraz ta komunikacja odbywa się właśnie w mediach społecznościowych. Yy, I czy to jest ciężka praca? No, no, jeżeli to coś jest pracą, no to wykonuje się ją stale. Projekt marka osobista, no nie, kończy, nie da się powiedzieć, że okej, zbudowaliśmy markę osobistą, mamy określoną ilość zasięgów, koniec, od, zamykamy ten projekt. No, tak to nie działa. Jeżeli zamkniemy projekt, no to tą przestrzeń internetową, którą my zajmujemy swoją marką osobistą, zajmie inna marka osobista, no bo media żyją, gazety, dzienniki żyły codziennie, tak? Tygodniki co tydzień, miesięczniki co miesiąc, a media społecznościowe żyją co minutę. Tak, co minutę pojawia się nowa informacja, nowa treść, więc jak wypadniemy z tego rynku, no to zastąpią ją inne treści, więc to się, to się nie kończy, ta, ta praca musi cały czas trwać. Sztuką jest w przypadku lekarzy państwa, no bo może państwo nam podzielą się w komentarzach informacją, ile mają czasu wolnego <laughs> na marketing w swoich grafikach.
Nie, to lekarze to nie mają nawet minuty, nie? Dlatego...
No właśnie, więc sztuką jest znaleźć taki sposób, żeby być tam odpowiednio często i tą markę budować, a jednocześnie zmieścić to w tych wszystkich obowiązkach, które są związane z pracą lekarza, a wiadomo, że tych obowiązków jest bardzo dużo, więc sztuką i tą wartością, którą my jako ImageMed wnosimy, to, że my wiemy ile i znaleźliśmy jakieś sposoby czy metody, aby to funkcjonowało w sposób skuteczny.
Ale teraz konkretne, ale teraz wiesz, konkretne pytanie. Przychodzę do ciebie jako ten lekarz, jestem, nie wiem, pediatrą, czy wykonuję jakiś super kliniczny zabieg, tam specjalistą w tym zakresie i mówię tobie, Paweł, ja bym chciał stworzyć taką markę osobistą, to ile ja mam czasu na to poświęcić?
Dobrze.
Nie wiem, na, na ile ty mnie czasu potrzebujesz miesięcznie ze mną pracować, czy nie wiem, nagrywać, czy, czy, czy cokolwiek, żeby, żeby to się stało, żeby to się działo, szło w dobrym kierunku, nie?
Mhm. Od ra-, od razu, od razu, <laughs> Jacku, od razu mi przychodzi i, i na myśl ten dowcip o prawnikach, powiedz coś po prawniczemu, to zależy.
To zależy.
<laughs> Idealnie do tej sytuacji pracuje. To wszystko zależy od celu. Nie, nie da się rozmawiać z naszym klientem o, o marce osobistej, o, o realizacji marki osobistej bez określenia celu. Tę markę zawsze się robi po coś. No i to w zależności od tego po coś, yy, przekłada się na to, ile czasu. Mogę Ci powiedzieć, że takie minimum, poniżej którego nie schodzimy, no to są dwie publikacje w tygodniu. Yy, no wiadomo, że taka przeciętna rolka ma około minuty, yy, więc jedni nagrywają taką rolkę pięć minut, dziesięć minut, wiadomo, jakieś duble, coś tam trzeba się rozgrzać, aparat mowy, inni piętnaście dwadzieścia, ale myślę, że łącząc to z komunikacją z nami, żeby coś wysłać, ustalić, no to te minimum pół godziny tygodniowo jest potrzebne.
Nie godzinę.
Naszym sprawnym klientom tyle wystarczy, żeby funkcjonować i markę osobistą rozwijać. I w-, jesteśmy na podstawie tego określić tempo rozwoju marki, czyli i, i jej wartości, zasięgów i tak dalej. Czym więcej czasu, tylko tym więcej jesteśmy w stanie zrobić i tym szybciej tę markę rozwijać.
Ale to chyba nawet, ale wy to chyba tak potraficie robić, że ja to sobie nagram dzisiaj przez tam godzinę i, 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 i zrobię te rolki na miesiąc, nie?
Tak jest. No to mówimy o takim planie minimum. Te osiem dziesięć filmów jest nam potrzebnych. My również dajemy te tematy, prowadzimy rozpoznanie w internecie, co interesuje pacjentów. Więc wracamy do tego, żeby dotrzeć do odbiorców, trzeba mówić na temat, który ich interesuje albo w sposób, który oni rozumieją, jest dla nich interesujący. Dostarczamy te mm, tematy, no i trzeba zacząć. Na początek najważniejsze, żeby zrobić pierwszy krok i zacząć nagrywać. Pierwszy miesiąc jest po to, żeby przekonać się do tego, że chcemy to robić, tak? Że ja jako lekarz, lekarka czy specjalista, nie wiem, fizjoterapeuta chcę to robić i, i nagrywać.
Okej.
Bo nie ma gorszej sytuacji niż robienie czegoś na siłę albo wbrew sobie. My mamy takie historie, w takie historie w historii naszej firmy, że mąż, żona namówiła męża albo mąż żonę, no i to po prostu szło jak po grudzie i się wysypywało, czyli kończyło się niepowodzeniem i frustracją. Trzeba po prostu to rozumieć i chcieć. Dwa razy.
No ale co, rozumiem, że, bo to też jest, wiesz, tak sobie myślę, no dla ciebie to już pewnie jest proste i tak dalej, ale ja sobie wyobrażam to, że to też jest trochę takie zmienienie w głowie yy, takiego jakby przeświadczenia, że teraz szukam okazji do kontentu, nie?
Mhm.
No bo nie wiem, tam przyjmuję pacjentów i nagle jest jakiś Wiesz, w firmie technologicznej to się mówi use case, a use case, a w, w medycynie, w medycynie nie wiem, no, jakiś ciekawy przypadek, tak, o którym warto wspomnieć, yy, oczywiście bez podawania danych tego pacjenta, ale warto się tym podzielić w tych mediach społecznościowych, albo nie wiem, właśnie jestem na jakiejś konferencji, warto pochwalić się tym, że się kształcę w tym zakresie. To rozumiem, jest taka trochę zmiana mentalności czy myślenia tej osoby, tego lekarza specjalisty, która robi tą markę osobistą, na to, że teraz szukam okazji do tworzenia <laughs> tego kontentu, nie? Do internetu.
Wiesz, to tutaj dotknąłeś bardzo ważnej rzeczy, która pomoże, mam nadzieję, naszym widzom i słuchaczom, być może ktoś po prostu słucha, jedzie samochodem i słucha, w tym, że partner, który ma wspomagać rozwój marki osobistej, realizować marketing medyczny, czy nawet prowadzić media społecznościowe, musi posiadać dość szczegółową i aktualną wiedzę na temat tego, co lekarzowi wolno i nie wolno, co zawodom medycznym wolno i nie wolno wykonywać w zakresie promocji marketingu i tak zwanej reklamy. I to właśnie na podstawie tej wiedzy, jak tutaj mówiłeś, są różne sytuacje, różne zachowania. Jeżeli spotykamy się w gronie specjalistów, jest to zamknięte grono specjalistów, no to te informacje, które możemy podać o pacjencie, o jego przypadku, są znacznie szersze, jest większa swoboda, bo jednak trafiają do specjalistów. Jeżeli ktoś miałby bardzo rzadki przypadek i chciał o nim powiedzieć w mediach społecznościowych, no to musielibyśmy to bardzo mocno zakamuflować, aby nie dało się tej osoby rozpoznać, nawet po tym, po opisie samej choroby, przypadku, jeżeli można tak sformułować to określenie. Więc no i znów pytanie, i akurat w tym wypadku myślę, że na kongresie medycznym wśród kolegów zrobilibyśmy duże zaciekawienie tym przypadkiem, ale patrząc z punktu widzenia odbiorców, jeżeli to jest rzadka sytuacja, to zainteresuje małą grupę osób, więc lepiej mówić o tematach, które dotyczą szerokiej grupy. Jeżeli mamy grupę pacjentów i powiedzmy, nie wiem, trzydzieści procent na to może cierpieć, jakieś schorzenie, to lepiej mówić.
Może wiesz, źle mnie zrozumiałeś, bo ja może to źle powiedziałem. Nawet może przypadek, że wiesz, że przychodzi, przychodzi dzisiaj, dzisiaj przyjmujesz dwudziestu pacjentów i, i dziesięciu z nich się pyta, czy nie wiem, przy tym leku może mogę zażywać tam, nie wiem, probiotyki.
Okej.
Tam strzelam, ja nie, nie byłem lekarzem, nie wiem, z czym tam przychodzą pacjenci, nie? I wtedy myślisz sobie, o, to jest, o to się wszyscy pytają, to gdzieś musisz sobie zakomunikować w głowie od razu, jakiś tam, jakoś sobie to wylistować, zapisać notatkę, że jak będę robił rolkę, to jest to ciekawy, ciekawe pytanie, bo wszyscy o to pytają, tak?
Okay.
Czy można probiotyki zażywać przy takim schorzeniu, tak?
Tak jest. Jasne. No to właśnie do, do, doszliśmy do takiego momentu, kiedy my te tematy wyszukujemy i badamy i oczywiście w trakcie rozmów, bo każdy klient ma możliwość z nami raz w tygodniu się spotkać i omówić to, co robimy, pomysły i tak dalej, to zalecamy zawsze wyłapywanie tego, co pacjenci mówią, pytamy się o to, co słychać w gabinecie, czy powtarzają się jakieś pytania. No i to, to jest dobry kierunek do tworzenia tematów do filmów, czyli jeżeli, no właściwie każde pytanie, które się powtarza w gabinecie, powinno być nagrana odpowiedź i umieszczona w mediach społecznościowych, żeby pacjentów edukować. No jeżeli pacjent się pyta, nie wiem, medycyna estetyczna jest naszym klientem, suplementy, a, a okres trzymania botoksu na przykład na czole. No, może lekarz powiedzieć, że zażywanie magnezu skraca, skraca efekty botoksu. No i wszyscy ci, którzy powiedzmy słuchają tego, no to, no to mogą o to dopytać w gabinecie, ale, ale często jest to długa lista rzeczy, które ma wpływ na efekt zabiegu czy efekt terapii, o których nie sposób mówić w gabinecie wszystkich naraz, a też na pewno nikt tego nie zapamięta, bo nikt nie ma takiej pamięci. Więc każde pytanie, które się pojawia w gabinecie i się powtarza, powinno znaleźć się w formie odpowiedzi nagranej jako rolka, relacja w mediach społecznościowych.